Powiedziałbym, że księża tak mówią do ministrantów.
A w dzisiejszym odcinku z rolkami wszystkie rolki, które zobaczycie, podesłał Abi. Więc jeżeli ktoś się pytał też, gdzie jest Abi, to siedzi i szuka rolek.
Lecimy z pierwszą roleczką.
What bird has the most elaborate, the most complex, the most beautiful song in the world?
<laughs> Ale pasuje!
Pasuje. I nie dość, że pasuje dźwiękowo, to ten ptak jest czarny.
No nie! To już w pierwszych sekundach niszczysz!
I tam będzie odcięcie i kolejna rolka.
Ja ci wydrukuję tutaj zakazane słowa w internecie.
Nie ma takich.
I nic nie powiesz już.
Achtung, fertig, los.
Man hat 60 Sekunden Zeit für 5 Gramm zum Schnupfen. Man schnupft es mit dem Zeigefinger die Nase rauf und bei 60 Sekunden ist aus.
Co, oni tabakę ciągną?
Man kommt besser in die Kanten rein.
<laughs> Kiedy wchodzi do mojego domu o 3:00 nad ranem.
Da habe ich von 5 Gramm
Co to są za zawody?
Oni chyba tabakę biorą, ale wiesz, o co tutaj chodzi?
4,997 geschnupft, also da waren noch 3000, die sind fast nicht mehr.
Że kto nie kichnie, wygrywa?
Man hat 60 Sekunden Zeit für 5 Gramm zum Schnupfen.
Nie, nie. Może kto szybciej, ale patrz, jaki ziomek ma specjalnie paznokcie, żeby sobie tabakę wciskać, nie?
Man schnupft es mit dem Zeigefinger die Nase rauf und bei 60 Sekunden ist aus.
Man kommt besser in die Kanten rein.
Wow.
Man kann sauber noch schnupfen.
Dobra,
Da habe ich von 5 Gramm.
My nie wiemy, co to jest, bo my nie znamy niemieckiego.
kurwa, Abi, jebnęło cię. O, tu żółty, uciekaj, stop, stop.
Ach.
Oj, straszne. Zlot kąciarzy.
Bardzo śmieszne, bardzo śmieszne.
Nie mam Hondy, mogę się śmiać. Wszyscy biją brawo, jak jest nowy członek. <laughs> Członek.
Nowy członek? Ach. Jeżeli masz VTK, to pasujesz do któregoś człowieka z tamtych.
Wait, what?
DJ spoiler.
Śmieszne, śmieszne, nie powiem. No.
Jakie jest twoje ulubione zajęcie po pracy?
I teraz wstawimy to, jak ja byłem w goglach.
Ale jeszcze ten utwór Push to the limit. Nie.
Ty, a jak ostatnio...
Takie. Nie, Abi, nie takie.
Jak ostatnio Abi nas odwiedził, to się zastanawiałem, co on ma taką prawą łapę przykokszoną, ty.
<laughs> Takie to power w łapach, w jednej.
To już widać. W jednej. Trzeba do niego zadzwonić i powiedzieć mu, żeby zmieniał. Raz prawa, raz lewa, bo...
To jest pogrzeb, tak?
No.
W ogóle on wygląda jak ten ziomek z TVN Turbo.
Bez koszulki?
Patrz na niego. Jak Przemysław Szafrański. Spotkałem go.
A skąd wiesz, jak Szafrański wygląda bez koszulki?
Bo spotkałem go nie tak dawno temu. No zobacz. Przecież to Szafrański jest.
Cholera, no.
<laughs>
Jest to podobieństwo.
No. No taka rolka, powiedziałbym. Trochę.
Nie, bo ja nie wiem, jak to, że to dla ktoś to jest ustawione, czy on naprawdę, no to już nie fany. To nie bawi mnie.
Inaczej, no. Jakie to jest poszanowanie dla zmarłej, jeżeli zmarła chciała...
A to musi być fake, to nie.
Ale patrz, nie. Dajmy, że zmarła lubiła taką muzykę. Widać, tu jest uśmiechnięta. Może ona była taka wiksiara. <laughs> I masz... Ona brała udział w tych mistrzostwach wciągania tabaki.
Tak, to było wcześniej.
Ona też lubiła robić pewne rzeczy po powrocie z pracy. Ona jest wiksiarą. I zażyczyła sobie, żeby przyjechał pan Przemysław, <laughs> żeby nie obrażać nazwiska, i zrobił tam wiksę. I wszystko jest spoko, ale patrz, jakie nieposzanowanie.
Rave to the grave <laughs> w komentarzach.
Ale jakie nieposzanowanie ze strony rodziny.
Publiczności, nie?
Tak, że siedzą po prostu i nic nie robią. Co to kurwa, pogrzeb?
To ta publiczność jest bardziej martwa niż ta babcia.
No właśnie. Boże, najgorzej. <laughs>
Teraz, teraz, usuwam cię teraz, usuwam cię teraz, usuwam cię teraz.
Widziałem to. To jest złoto.
Przeklinam demony, które zniszczyły jego życie. Przeklinam siły nieczyste. Przeklinam teraz na mocy imienia Jezus. Teraz.
Tak to wygląda.
Tak, tak w ogóle parafrazując od tej rolki, to jeżeli...
Co tam?
Może ci zawąchać jedynie zada. Aleluja! Aleluja! <laughs> Wyśmiejcie tego diabła. <laughs> Diable! Zbita pało jedna.
Nie mogę za bardzo przeklinać, ale postaram się, żeby było tak agresywnie. Ty zbita pało!
Ale poczekaj, bo zaraz będzie grubiej.
<laughs> Podobały wam się tańce zadków? To dawaj, wypinamy się i aleluja!
Powiedziałbym, że księża tak mówią do ministrantów. <laughs> Wypinamy zadki i alleluja.
Ja tyle.
Come on!
Że tak powiem, z tego eventu jest tak dużo przeróbek,
Nie dziwię się.
ale poczekaj, poczekaj, daj pauzę. Można sobie, nie wiem, niektórzy się nabijają, tak? Robią jakieś dziwne przeróbki, niektórzy podstawiają pod to jakąś twardą, mocną muzę, ale to nie zmienia faktu, że nieważne jaki jest oryginał i nawet jeżeli nie wiesz, o co chodziło w oryginale, to cały ten tłum jest tak niesamowicie zgrany, jest tak harmonijny, że no szczerze, no to jest piękne, nie?
Mhm. Wiesz, jak się robi coś takiego? To wylewa się wodę po ulicy, kabel 220 i tylko bzz, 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 bzz. No.
Ja mam takie pytanie, a można na przykład wysłać zapytanie do YouTube'a, nie?
Mhm.
Żeby nie brali <laughs> niektórych twoich wypowiedzi do algorytmu? Na przykład, nie wiem. <laughs> Mogłeś porównać to do wszystkiego.
<laughs> Zrobimy taką ładną wstawkę, nie? Do naszych filmów. Ten fragment został wycięty z powodu, nie, z powodu drastycznych treści wypowiadanych przez Kacpra i takie pip i to będziemy po prostu wkładać.
Ja tylko żartowałem?
Jak ksiądz w
Aleluja.
<laughs> Halleluja.
What are you doing?
I'm launching washing machine.
<laughs>
No.
Party!
I'm launching washing machine.
Ale tam poszło hajsu, popatrz! <laughs> Yeah!
Ale patrz, jak bierze. Ja nie oglądam tych rolek przed puszczeniem ich tutaj do nas na kanał, ale zróbmy też takie nasze ulubione rolki kiedyś i zrobimy sobie takie dwa filmy, bo w moich takich ulubionych rolkach jest bardzo podobny film, tylko o odkurzaczach tych przemysłowych. Mają oczka dorobione i wciągają po prostu. To jest też zajebiste.
Dobra, ale Abi, no umie w rolki, no trzeba przyznać, nie?
Tak, no. W ogóle po tym, jakie ktoś wysyła nam rolki, możemy mniej więcej zrobić rys psychologiczny. <laughs> Abi na razie dobrze nie rokuje. <laughs> Dowód na to, że Titanic to wyciskacz łez. Tylko z powodu muzyki.
Tylko z powodu muzyki. <laughs> Jezu, ale to jest aż straszne, że to pasuje. <laughs> Dobra scena!
Ta mina.
No, Titanic to była komedia.
Tak, ale wiesz, tam się i ta spódnica podwinęła, to wszystko. Gdyby tutaj nagle wleciał teraz jeszcze napis, jakbyśmy my robili tą rolkę, to bym dorzucił jeszcze napis Naga broń 5.
Tak, pasowałoby idealnie, nie?
Wpisuje się idealnie, no. Dobra, słuchajcie, bo od Abiego mamy dosyć dużo tych rolek, więc ten film zakończymy.
Wiesz, co powiedział wcześniej? Wyślę wam kilka rolek.
Także zakończymy od tej. Coś czuję, że to będzie naprawdę gruba rolka.
Muzyka tak bardzo... A zastanawiam się, dlaczego jest akurat Keep Rollin', nie?
Słuchajcie, no wiecie, jak to mówią.
Nie, bo chodzi o to, że z osób otyłych się nie śmiejemy. Śmiejemy się z pijanych. Z pijanych można się śmiać. Ona jest tak nawalona, że mamy prawo się pośmiać.
Tak, znaczy powiem wam tak. Siebie oszukasz, mamę oszukasz, tatę oszukasz, ale grawitacji nikt nie oszukasz.
<laughs> Nie ma opcji. Ona jeszcze butów nie ma. Nie wiem czemu, ale nieważne.
Trzymajcie się. Ej, nie było w tym filmie. Łapkę zostawcie w górę. I komentarz.
No i subskrybujcie kanał, bo to jednak działa, nie?
Tak.